Witam w kolejnym odcinku Kung Fu dla ludu. Dzisiaj kroki Wing Chun, przegląd podstawowych kroków. Rączki z boku, krok do przodu już przerabialiśmy wstępnie. Krok, dociągnięcie nogi, ciężar z tyłu i teraz można zrobić na przykład zwrot z powrotem do pozycji Ichiki Mienma, czyli mieć ciężar na obu nogach i kolana ściągnięte. Z powrotem zwrot do pozycji pierwotnej kroku do przodu. Mały kroczek można robić i teraz na przykład jeśli chcemy zrobić zwrot nie w tę stronę, tak jak sugerował powrót do pozycji biomechanika ciała, tylko chcemy zrobić zwrot w drugą stronę, to też się może zdarzyć. To wtedy ta noga wędruje już do pozycji takiej, jakiej powinna być w Ichiki Mienma. Przechodzimy do Ichiki Mienma, przechodzimy ewentualnie też do zwrotu w drugą stronę, czyli w zależności, w którą stronę chcemy zrobić zwrot, w tę stronę przesuwamy ciężar ciała i robimy zwrot. Powrót do pozycji Ichiki Mienma oczywiście zawsze albo przednią nogą, bo jeśli robimy powrót, jeśli używamy tylnej nogi, to raczej tylko po to, żeby znowu pójść do przodu. Natomiast jeśli jesteśmy już tą nogą z przodu, robimy powrót do Ichi. Jeśli byliśmy tą nogą z przodu, też robimy tutaj powrót do Ichi. Także kombinacji jest sporo. Jeszcze ważna rzecz co do kroków, to oczywiście krok ewentualnie do, do, do tyłu, bo jeśli jesteśmy z nogą z przodu i nie chcemy wracać do Ichi, tylko chcemy wycofać się bardziej wstecz, to nie unikamy raczej tego, że robimy krok do tyłu taki zwykły, tylko robimy takie zejście. Czyli przenosimy, uciekamy przednią nogą do nogi tylnej i teraz tylna noga, która była, <laughs> noga, która była tylną, robi się nogą przednią i tą nogą w razie czego też z powrotem możemy atakować, czyli pełne przeniesienie ciężaru. Jest też, jest też coś takiego przy okazji jak długi krok Wing Chun, czyli jedna noga i druga noga od razu z pozycji Ichi. Jedna i druga i ciężar oczywiście z tyłu. I to na tyle.